Cześć, zapraszam Was do oglądania mojego filmiku.
Ja też.
Kali Kali.
Już. Siemaneczko, z tej strony koko20026, a dzisiaj ze mną będzie nagrywać na serwerze, znacie jaki Minecraft Mania będzie ze mną dzisiaj?
Gdy wkraczam na serwer, wszystko odkrywa się. Węgiel, redstone i end, no i diamenty też. Już biorę w ręce kilof, w ciebie przedzieram się.
I <laughs> Wiktor.
Nic mi nie umknie, o nie, czeka diaksowy set.
Dobra, będziemy grać na tym serwerze sobie Fireballa, ja jestem Scottfasterem.
1, 2 i 3 diamenty, jeszcze jeden dla zachęty, ale będziesz panu. Weź mnie nie banuj. I znowu mam bana, no ja nie mogę.
<laughs> Dobra.
Trzymaj te diaksy, bo ja wychodzę i idę gdzie indziej, na inny serwer.
No, parę razy się tak potłuczliśmy. Ja.
Dostałem bana, więc nie pisz więcej. Znowu mam bana, no ja nie mogę.
Ale mam speeda.
Trzymaj te diaksy, bo ja wychodzę i walcie wszyscy się.
Ej, ja ciągle latam. Ja nie mogę chodzić, ja muszę latać.
Wy głupi ścierwa, bo idę na lepszego serwa.
No. Wygraliśmy! O lol.
Na innym serwerze gram, tym razem się wam nie dam.
Ej, może dla...
Ja swe ambicje mam, X-raya odpalam.
Żal.
Zaraz wezmę się w garść, Nodusa pokażę wam, co dla mnie inni ludzie, skoro god moda mam.
Dobra, nie wiem czemu, może będzie jeszcze.
Ty i twoje ostrze, nic mi nie podskoczy, nie boję się nobów. No nie gadaj, że mam znowu, znowu mam bana. No ja nie mogę, trzymaj te diaksy, bo ja wychodzę i idę gdzie indziej, na inny serwer.
Nie. Jestem green. Dobra.
Dostałem bana, więc nie pisz więcej.
Ej, no co to ma być, kurczę. Ej, może musimy wszyscy wyjść z arenki od nowa do niej dołączyć następnym razem filmie, co?
Znowu mam bana, no ja nie mogę. Trzymaj te diaksy, bo ja wychodzę i walcie wszyscy się. Wy głupi ścierwa, bo idę na lepszego serwa.
Ej, czemu oni latają? Wiktor!
Stary, no tak naprawdę to nie mój X-ray, to ktoś mi się włamał do domu, zainstalował go, zamknął komputer, wyszedł i to nie moja wina, nie możesz mnie zbanować za taką błahostkę, stary, no przecież, no, to nie moja wina, no chłopie, nie banuj, nie błagam.
No Wiktor lata i mnie nie może trafić. Wygra! Ej, dobra, mam pomysł. Wszyscy klik to lawę naciskają. Klik to lawę. Poczekajcie. Poczekajcie, Patryk, wyjdź. Wyjdźcie w lawę. Lawę. No.
Znowu mam bana, no ja nie mogę.
Jeszcze nie wybierajcie.
Trzymaj te diaksy, bo ja wychodzę i idę gdzie indziej, na inny serwer.
Weźcie, bo wtedy dalej będzie to samo. O.
Dostałem bana, więc nie pisz więcej.
Chwili.
Stary, dobrze wie, że to nie mój X-ray, ty i ja to wiemy, nie musisz mnie banować.
Dobra, to widzimy się, jak już wszystko się naprawi.
I stary, chłopie, proszę, bądź człowiekiem.
Pokazane. 3, 4. To wróciliśmy już do was, bo się tego nie jest.
Proszę.
No właśnie. Trochę tutaj oszukiwaliśmy. Ej, mam pomysł. Weź, napiszcie sobie tak, jak ja na czacie, ok? Piszę. Poczekajcie. Job. O tak napiszcie na czacie. Znaczy, wiecie, tylko bez kropki. Weźcie, to sobie pójdziemy na potworki. Dobra, to się przygotować na wojnę wszechświata. Dobra, róbcie sobie Q. Dobra, wy już macie. Ja muszę. Dobra, widzimy się jak... <laughs> Widzimy się jak skończymy. Jesteśmy już. Dobra, idziemy do jaskini. A może wyjdziemy... Chodźcie, chodźcie osobno. Nie, ja nie dam rady. Nie damy rady. O, nie, to nie damy. Dobra. Chodźcie, maszyn. A może... A wolicie iść do kopalni? Ej, mam pytanie. Wolicie iść w nocy na potworki, żeby zarobić bardzo dużo? Czy wolicie... Ja idę. Kobla, patrz. Ja Hunter napisałam i za każde zabicie Jobs join Hunter. Ja zarabiam za zabicie czegokolwiek. O tak napiszę jak ja ci. Job join Hunter. A co piszę? Ty już jesteś, napisz coś na czacie. Napisz coś na czacie. To zobaczymy. Jesteś już. Zabijać byle wszystko, co się porusza. Do mnie się to. No zobaczysz. A mówię w szkole, że to jest niemożliwe. Nie, nie widzisz, ja jestem niewidzialny.
Ła, coś znalazłem. I zarobicie za jej zabicie. No, widzisz? No bo za krowy się mało zarabia. Najwięcej to się za potwory 11 zyla. Ja miałem 1400, ale wszystko wydałem na owca. Moja logika. Ej, widzicie mnie? A Wiktor widzi? Bawimy się w chowanego. Wiktor, masz nas znaleźć. Chować się!
Yo, I'm eating Fun Dip right now.
<laughs> Bo gdzieś na sklep, no.
Czy też lubisz kopać tunel, kopać tunel, bo ja tak. Kiedy czujesz w sercu przypływ mocy, bo go kochasz wszak.
Nikt mnie nie znajdzie. Koło mnie jest krowa.
Składasz kilo w crafting table, już go w ręce masz. Czy też lubisz kopać tunel, kopać tunel, tak jak ja.
Świnki. Gold, tepaj się do mnie. Nie znajdzie nas tutaj. Mam taką kryjówkę boską.
Pod ziemię znów wchodzę, do kopalni po drodze. Znów niszczę spawnery, co tam to ja 2 i 2 daje 4. Kopmy tunel, kopmy większy tunel, a kopanie niech nie ustanie.
Ej, Wiktor, ty nas widzisz?
Kopmy jeszcze więcej, to jest ten beat, pojmiesz mig, bo ty masz ten dryk. Tak, tak, daj mi kilof, ja ci to pokażę, a kopanie niech nie ustanie.
Wiktor, widzisz nas?
Jak zobaczysz, jak miło jest być w stone, czy to red, czy glow stone.
Nie klepiesz mnie. <laughs> Nie, nie mam zamiaru być klepanym.
Lubisz kopać tunel, kopać tunel, bo ja tak. Kiedy czujesz w sercu przypływ mocy, bo go kochasz wszak.
Dobra.
Składasz kilo w crafting table, już go w ręce masz.
O, a co ja mu uczyniłem?
Czy też lubisz kopać tunel, kopać tunel, tak jak ja.
Uuu. Ucieknij daleko i się... Ucieknij daleko i się do mnie tepnij. <laughs>
Kopać tunel, kopać tunel, kopać tunel, kopać tunel, kopać tunel.
5 sekund czy dorwie? Jaskinię mam. Tam mnie nie znajdzie. Weź ucieknij jak najdalej, gdzieś znajdź sobie kryjówkę, to...
Mam w głowie myśl jedną, skończyło mi się drewno. Jak ja mam zrobić kilof pod ziemią, tu jestem w czarnej tu.
Nie klepaj.
Zaraz przecież są też te kopalnie, w nich potwory z drewna się ogarnie. Już nie muszę więcej się wychylać, nosić zapasów po drewno zapylać.
Możesz mnie klepać, o ile mnie znajdziesz. Ja jestem w jaskini i się biję z potworkami.
Czy też lubisz te podziemne chwile, czy też lubisz mieć przy sobie kilof, czy też lubisz budować kopalnię, bo pod ziemią na serwerze wiesz, że zawsze będzie fajnie. Lubisz kopać tunel, kopać tunel, bo ja tak. Kiedy czujesz w sercu przypływ mocy, bo go kochasz wszak.
Dobra, tu jest.
Składasz kilo w crafting table, już go w ręce masz.
A jeszcze lepsza w
Czy też lubisz kopać tunel, kopać tunel, tak jak ja.
Widzicie? Jestem łowcą potworów.
Kopać tunel, kopać tunel.
Tylko słyszymy.
Kopać tunel, kopać tunel. Kopać tunel.
Chcesz tego, ja ci mogę podać.
Kopać tunel.
Jeśli uciekniesz daleko, to się do mnie te...
Ja tu chyba już zostanę, bo mój żywioł to ten kamień.
Ja tu już kopię żelazo.
Gdyby działo się coś złego, to wiesz, gdzie mnie szukać, tak w razie czego.
Jeśli mnie znajdziesz, Wiktor, to jesteś hardcore.
To wiesz, gdzie mnie szukać, tak w razie czego.
Klepnę cię?
To wiesz, gdzie mnie szukać, tak w razie czego.
O.
Czy też lubisz kopać tunel, kopać tunel, bo ja tak.
<laughs>
Kiedy czujesz w sercu przypływ mocy, bo go kochasz wszak. Składasz kilo w crafting table, już go w ręce masz.
Jesteś?
Czy też lubisz kopać tunel, kopać tunel?
Halo.
Kopać tunel, kopać tunel.
On się musiał rozłączyć. W ogóle go... Ej.
Kopać tunel, kopać tunel.
Ja cię już tepnęłem.
Kopać tunel, kopać tunel.
Już akceptuję.
Kopać tunel, kopać tunel.
Już nie mam... No już, zaakceptowałem. 10. level Huntera. Aha. Kurczę, nie mam co jeść. Zgniłe mięso. Nie! O nie! Mój funkcjonariusz mnie zabija. Nie! <laughs> Szkielet mnie zabije. Ja. Ej, tepnijcie się do mnie, okej? Niechcący. Tepajcie się do mnie. Ej, weźcie, nie idźcie, ja tu nagrywam. Dobra. Dobra, to idźcie, ja już dokończę ten odcinek. Ten helper? Dobra, ja będę się z wami żegnać w uboczu śmierci, a więc żegnam się z wami. Cześć! Obym nie zginął.
Obyś zginął.
Dobra. I żegnam się z wami. Cześć!